W Project Drift y, dwa. Tak. Y, y, pojawiły się pod filmikiem komentarze takie jak ten albo ten. No, czyli tuningujemy Suprę M K cztery lub bardzo fajne, nagrywaj więcej, czy coś takiego. Y, zostawiliście tyle lajków, a obiecałem chyba na trzy lajki. Y, więc, y, że będzie kolejny odcinek z tego. A dobiliście nawet więcej, więc raczej wiecie, co to oznacza. Tak. Dokładnie, oznacza to, że dziś będziemy tuningować auto i będziemy nim driftować. To chyba raczej wiecie już po nazwie. Więc co? Dawno w to nie grałem, ale bierzemy Suprę M K cztery. Nie wiem, co wy, widzowie, taki jeden widz ma z Suprą M K cztery. Naprawdę. Często mi pisze pod filmikami, żebym stuningował to, albo stuningował w tej grze, albo w tej, albo coś. Dobra. Więc bierzemy Suprę. Piękna jest swoją drogą. Yy, tak więc yy, bierzemy. Tuningujemy. Proste. <laughs> Dobra. Troszkę to zajmie, więc... U, u, piękna. Ale nie ma... O, o kurde. E, widzowie. To może być dobre. To może być dobre. Naprawdę. Dobra. No i tył. Tak. Tak. No tak, bo dalej jest to z tym. Brzydkie takie jest dalej. Według mnie, oczywiście. Co no, rura wydechowa. Bardziej ogień, ogień z, ogień z rury wydechowej. Tam, czekajcie, o dwa J Z. Jak w tym, dobra, już nieważne. Dobrze, kraty. No to kraty będą koloru fioletowego. Auto samo będzie koloru granatowego. Takiego mam plana. Tak, koloru granatowego. Nie, ja bym powiedział, że takiego. No, niech będzie taki. Yy, neony będą koloru... Zgadnijcie. Takiego? Czy... Odpowiedź A będą koloru niebieskiego, odpowiedź B będą koloru czerwonego, odpowiedź C będą koloru y, fioletowego, odpowiedź D będą koloru żółtego. Macie dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, może nie mija tak szybko, ale dobra już.
Dobra, minęło już. Jaką odpowiedź wybraliście? Zatrzymajcie filmik i napiszcie. Naprawdę, ale bez oszukiwania. Bo nie wybiorę w tym odcinku LEDów. Czekam na odpowiedzi. Ja nie wiem, jak na przykład więcej odpowiedzi będzie na to, żeby kolor tych neonów był, jakby to powiedzieć, był bardziej, no był po prostu, nie wiem, fioletowy, czy żółty, czy niebieski, no to, czy też ten czerwony, no to napiszcie po prostu. Proste. Takie wysokie. To ma być niziutkie. Dobrze, troszkę tyłu podniesiemy. Nie, dobra, w sumie to nie. Dobrze, yy, i teraz. Tak, dobrze, lecimy. Klocki hamulcowe to w sumie mam wywalone w to. Tego można wybierać. Uuu, ej, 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 to jest piękne. To jest naprawdę piękne. Z tyłu będą takie. Dobrze. Tu będą białe, a tu będą... Czekajcie. Takie. Dobra. Wygląda pięknie. Teraz spoiler. Spoiler. Chyba nie znajdę takiego, jakiego bym chciał. Taki, żeby z tego bagażnika... Nie bagażnika. Nie, nie wiem jak to nazwać. Żeby po prostu inaczej był. Dość, dość. Stop, maska, maska. No to jest piękne. Aczkolwiek takie rzeczy jak tutaj też są piękne. O, na przykład to. Dobra. No w środku w sumie nie ma nic za bardzo co zmieniać, bo nie wiem, jakby to jest beta. Dobra, walić. <laughs> Dobra. Lecimy, lecimy dół. Testować furkę. Yy, dobra, nie będzie to.
Dobra. Ale że... O kurde, widzowie, ogólnie ten odcinek pojawi się w piątek. Nagrywam w czwartek, ale pojawi się w piątek. Ty, ale się tą Suprą fajnie driftuje. Kurde, tak ślizga się po tym asfalcie. Nie wiem, czy to jest asfalt. No, ale kurde, nie no. Muszę przyznać, że dawno lepszym nie jeździłem. A gram w to co kilka dni. Odcinek był trzy tygodnie chyba temu. To ja grałem tydzień temu jakoś. Z tego co pamiętam. Wow. No, dobra, dobra, tak i bez walnięcia? Nie, bo walnęłem. Widzowie, robimy wjazd na chatę. Wiecie jak? Szukamy drzwi. Żartowałem. Dobra. Słuchajcie tego, czekajcie. O. F B I, open up. W sumie to teraz to zmontuję i wam puszczę. Dobrze. Już puszczone. Więc mam nadzieję, że w ogóle wam odcinek się spodoba. Yy, no i co? No i nie wiem, tak szczerze. No i mam też nadzieję, że zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem. Takim porządnym. A no i wpadajcie na kanał Kubi Forte, coś takiego, bo tam się pojawi, pojawił, pojawił lub pojawił vlog yy, na hulajnodze. Robiliśmy grę z skuter, czekaj, jak to, no dobra, nieważne, nie pamiętam, jak to tam się mówi. Że po prostu te literki się napełniają, a są dwie próby plus trzecia jest y, tata, no. Dobra, nieważne już. Sobie możecie zobaczyć, jeśli mój kolega, z którym prowadzę ten kanał, to wrzucił. Jeśli nie, no to nie zobaczycie. Nie, no to tym się tak pięknie driftuje, tak przyjemnie.
Bruh.
Kurde, widzowie, o. Dobrze.
Bruh.
Bardzo przyjemnie się driftuje. Czekajcie. O dziewiąta minuta filmu, no to przy dziesiątej coś się stanie.
A wiecie co się stanie? Nie, nie wiecie. Z, dam te ledy. No, dam te ledy. Ale tak czy siak, filmik, nie filmik, tylko komentarz, który będzie mieć najwięcej polubień lub najwięcej odpowiedzi będzie A, B, C czy D, no to wygrywa ten kolor. Wtedy daje po prostu ten kolor. Proste. No, więc to już można się przenosić do Bobby, Lobby, Obby. Dobrze. Options, Car, Shop. Powinienem kliknąć w sumie My Menu. Dobra. Co bierzemy? Ten filmik jest dla osób po prostu, które już pominęły. Dobrze. I bierzemy. Na razie to ja bym wziął żółte. W sensie pomarańczowy bardziej to bym nazwał. No. Git. Piszcie, jaką kolejną furkę będziemy tuningować w, au- w aucie. Jakie, jaką kolejną furkę będziecie tuningować w aucie. No, świetnie wypowiedziane. Normalnie. Ach, jeszcze raz to powtórzę. Tak dla beki. Jakie... Uwaga, uwaga, co Dominik powiedział? Co fortepianista wykrzyknik? W sumie to każdy chyba zna już moje imię na YouTubie. Dobra, walić. W sumie to nie moje imię, tylko mój przydomek. Se wymyśliłem taki. Dobra. Yy, fortepianista... Co wymyślił fortepianista wykrzyknik? Że piszcie, jaką furę będziemy tuningować w aucie. Tak. Jestem taki mądry. Jaką furę będziemy tuningować w aucie? Nie wiem, no. Nie wiem jaką. Dobra, widzowie. Co wam powiem? Odcinek był przyjemny. A, i gdybyście się pytali, kiedy są odcinki. O teraz jest czwartek. To wrzucam jeden odcinek. Jutro wrzucam... Yy, a nie, nie wrzucam jutro odcinka. I wrzucam w sobotę. Co dwa dni będzie odcinek. Czyli w sobotę wrzucę, w niedzielę odcinka nie będzie, tylko w poniedziałek. W poniedziałek będzie odcinek, a potem będzie w środę. No. Więc myślę, że w miarę git powiedziałem to. No. Pa. Cześć, pa, cześć widzowie, ja to twojego kolegi teść. Cześć, pa, cześć. Zostawcie subskrypcję na kanale. Pa.